Cześć, witajcie, z tej strony Tropik, a to jest seria serwera M C H C, no i tyle. Jest ze mną dzisiaj Kupa.
Siema.
Ze nikiem to żeś naprawdę trafił, no mniejsza o to, nie interesuje mnie to. Dobra, e, tak więc o co chodzi w tej gi-, w tej, w tej, w tej nowej serii? W tej nowej serii chodzi o to, że jesteśmy sobie na serwerze M C H C kropka P L, oczywiście link do tego opis, do tego, e, do tego serwera będzie podany w opisie, adres I P, tak, tak. I tak, e, serwer ten jest, był po prostu rozpromowany przez niejakiego NoLife'a, którego nie subskrybuję. E, ja go nie lubię, nie wiem dlaczego tak mi jakoś przypadł do gustu, że go nie lubię. I tak, ale powiem wam szczerze, że ten serwerek jest dosyć fajny. Dlaczego? Ponieważ, e, charakteryzuje się tym, że ma oryginalny plugin, e, jakim jest, e, C S R V Guilds. No i dobra, e, tak aktualnie znajdujemy się w naszej gildii, jaką jest Guardian An-, Angeles. Tak, chyba dobrze to powiedziałem. Tak, Guardian Angles. Pięknie to powiedziałem. I tak, e, ogólnie rzecz biorąc, na razie ta gildia wygląda tak, ale ja ją zmienię troszeczkę, będzie ona tu ładnie rozbudowana, bla bla bla, bla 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 bla, będzie tutaj wszystko sobie tak zrobione, że nikt nam tu nie wejdzie. Nawet nie ma chyba szans. Jednakże boję się o to, że zginę jak tutaj kiedyś, jak poprzednio dziesięć tysięcy razy, że dostałem banana i płakałem z tego powodu, ale dobroduszny przywódca tejże gildii ofiarował mi zbrojkę, jaką mam aktualnie. Mm, Protection trzy, mm, każdy by taką chciał mieć. Tak, y, no to, to co wam jeszcze mogę powiedzieć? Tu jest enchant. Kupa, jakbyś się coś odezwał, ty kupo jedna.
Co?
No nic, ja tu opowiadam, a ty nic. Dobra. Tutaj jest, y, tutaj jest ta nasza taka stołniarka.
Nie przeszkadzam.
Z tejże stołniarki wypadają sobie takie różne ciekawe diamenty, y, ponieważ jest tutaj Other Drops. No pewnie nie jest Other Drops. I czemu to jest włączone? Ziom, możesz to wyłączyć? Dobra, chyba wyłączyłem to, no ale mniejsza o to. I tak, e, ja w tej chwili wróciłem z bierzmowania, kiedy to nagrywam. I tak, e, nagrywam to sobie z tego M C H C i widzicie, trafiłem sobie na kilka tamtych rzeczy i, i tyle wam powiem. Jeszcze co wam mogę powiedzieć? Mogę wam powiedzieć, że tutaj oczywiście, e, będą przedstawione jakieś fajne scenki z tego, jak się klepiemy i w ogóle, tylko oczywiście muszę sobie zrobić E Q. Protection oczywiście cztery, żeby nie było.
O, ziom, jak chcę to wyłączyć, to czemu to się nie wyłącza? To jest nie fair. Okej, dobra, ja to sobie skopię, tak, o pięknie to kopię. I tak, oczywiście będą tutaj pokazane jakieś najlepsze momenty z tego serwera, nie że będę was oczywiście przynudzał cały czas kopaniem, bo to co ja robię na co dzień, żeby sobie nabić... O, sorka, rozwaliłem tam troszeczkę, to naprawisz. Masz to i napraw. Mój murzynku. Żeby was tutaj nie przynudzać ogólnie, to sobie takie tutaj urządziłem jakieś różne pogawędki z całą gildią i w ogóle. Będzie fajnie. No nie, Kupa?
No.
Czemu ty sobie dałeś nick? Kupa, no proszę cię, no! Jakim trzeba być durniem, za przeproszeniem, i dać sobie nick Kupa? Hm? To jest moje pytanie zasadnicze.
<laughs> Nie wiem.
No ale to już inny rozdział. Dobra, ogólnie może was tu jeszcze oprowadzę, tu jest nasze jajeczko.
A ty czemu masz szenk?
Bo mam taki. Bo dostałem banana na, na Kuksnickiego. No i to mamy pokój Siwusa, który dostał banana, tak?
U B.
Szubę dostał, tak? Hmm, ciekawe co tu ma. Pustą skrzynkę ma, dobre. Czemu tutaj ma pięknie kamienia? Co on tu tak wszystko pozostawia sobie? Myślisz, że jest taki fajny. U, tutaj ma dużo slimeboli, obsydianu troszeczkę. Ile żelaza ma? Okej, tutaj ma piękne kilofy, o które sobie od niego na pe- z pewnością pożyczę kiedyś. Tak, bo ja oczywiście jestem biedny i nic nie mam. Tutaj jest pusta skrzynka. Tutaj jest uj, jakaś dalsza w ogóle. Tutaj pewnie jakaś plantacja marihuany z pewnością. No i tak, ja ogólnie rzecz biorąc wniosę troszeczkę zmian do tej gildii, ona stanie się dalej mocniejsza, przynajmniej się postaram. Mm, Serax ma nice rzecz. Dobra. I ogólnie rzecz biorąc swojego pokoiku jeszcze nie ma. Tak więc muszę go zrobić jak najszybciej. No i jakoś się nie spieszę z tym. Dobra, tutaj ktoś ma fajny pokoik. A tutaj jest naszego przewodniczącego gildii. Zobaczmy, co on tam ma w tych skrzynkach. Ma fajną, fajne to wszystko, tylko że jest mały problem, że nic w tym nie ma. A tutaj są moje piękne rzeczy. Cenzura oczywiście będzie na to. Nie, nie, nie będzie. Jeszcze o to. No i dobra, tam sobie na górę wychodzimy. Niestety nie mogę tego pokazać ze względu na to, że yy, jeśli bym to ukazał, to z pewnością by nas rozwalili. Mm, ale tutaj my tu sobie jeszcze zrobimy takie triki różne, fajne, że tylko my będziemy wiedzieli, którędy się wchodzi i wychodzi.
Taki joke. Kupa, no weź coś się odezwij, a nie kurde, kupasz mi tutaj.
Co on się odezwie?
No nie wiem, powiedz coś od siebie, pozdrów, nie wiem, mamę, tatę, dziadka, siostrę, brata, jeśli masz.
Nie mam.
To widzisz, no to pozdrów ciocię.
User joined your channel.
Dzień dobry, nagrywam.
Pozdrawiam ciocię.
No to dobra, ja też również serdecznie pozdrawiam ciocię Kupy. Mam nadzieję, że obejrzy ten filmik, zasubskrybuje mnie, zalajkuje i będzie tak ogólnie fajnie. Nie wiem, kto tam wbił. Kto wbił?
Siema, nie?
O, cześć. Cześć, cześć, cześć. Azar, a to jest Azar, to jest mój przyjaciel. My B F F. I on jest bardzo dobry. Był ze mną na gildii kiedyś, ale niestety nam to nie wyszło. Tak, tak, tak jest Azar?
Ale co się stało? Bo ja nie wiem, o co chodzi.
Nic, nagrywam na YouTube. Jak chcesz, możesz pozdrowić mamę, tatę, siostrę, brata, dziadka.
Pozdrawiam koleżankę, która mnie usunęła ze Skype'a.
No to ja również pozdrawiam koleżankę, która usunęła go ze Skype'a. Z pewnością jest to jakaś Julka, czy ciol wie jaka. No, pozdrawiam ją. Mam nadzieję, że mnie nie zasubskrybuje, bo takiej to ja nie chcę. To będzie pusty sub. Dziękuję, dobranoc. Okej. Tutaj mamy śmietnik, w którym się już utopiłem raz. Przez przypadek. I tutaj mamy klozet. Tak, to jest klozet. Mm, tak, tutaj, tutaj to jest ta stołniarka. Tam jest to wejście. Tu jest nasze, e, tu są nasze główki. Tak, główki. Przez dwa f. Co jeszcze mogę powiedzieć? Tu jest świetna podłoga. No i tutaj mamy no, no takie fajne rzeczy tutaj. O, takie piękne jeszcze. Tutaj, tutaj się kupa załatwia. Ale nie radzę tam wchodzić. Tutaj są stoły do alchemii. Tutaj są jakieś zryte główki jakichś mobków. No, pięknie. Dobra, tak więc chłopaki. Yy, ja tyle miałem do powiedzenia. Może wy coś jeszcze dodacie od siebie, jeśli chcecie. Aha. Cieszę się, że rozmawiacie ze mną.
Co ja mówię? Biała serwer.
No ziom, kurde, odezwałbyś się, ja tu nagrywam, a ty no, bitch please. No ale dobra. Yy, no to tak, o, już koleś został zabity, czyli dostał banana. Yy, pozdrawiam go bardzo serdecznie, mam nadzieję, że sobie go nie kupi, bo, bo nie warto. Za pięć złotych. Tak, za pięć złotych to jest troszeczkę zdzierstwo, jak dla mnie. Niech wykupi sobie takiego unbana sto osób, mają pięćset złotych. No, oczywiście odnośnie V A T to mają dwieście pięćdziesiąt złotych. I dwieście pięćdziesiąt złotych, a serwer Glass kosztuje trzysta złotych, czyli dokładają sobie jeszcze pięćdziesiąt złotych z tych V I P-ów. Tak więc dziękuję, dobranoc, y, mają już sobie nałożony serwer.
Ja miałem podobno na cały rok zapłacone.
Ja też byś również. No, no to proszę cię. Taki serwer nigdy nie padnie, ponieważ jeśli mają wykwalifikowaną pomoc techniczną, bla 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 bla, bla, to będzie dobrze. I proszę mnie nie bić. No. I to tak, to są piękne brodawki. Tak. Brodawki. Hmm, brodawki. I tyle. Dobrze. Hmm, tak więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. I tak. I chłopaki, wy też się żegnacie?
No, cześć.
To dobrze. No tak, oni się żegnają, to ja również. Dziękuję i dobranoc. Tak jeszcze ujęcie mojej świetnej zbroi. Tak, tak. Tak, tak, dobranoc.